Dziś pojawi się pierwszy raz na polskim YouTubie starożytne ragu bolońskie. Jesteście ciekawi, jak trzeba te smaczne danie pradziadka dzisiejszego ragu bolońskiego przyrządzić? To nie przeciągajmy do garów i gotowania. Jak zwykle na początek dajemy oliwę z oliwek z pierwszego tłoczenia. Jak już widzimy, że oliwa się rozgrzała, dodajemy pierwszy składnik sofrito, czyli cebulę. Smażymy, aż nam się zeszkli i wtedy będziemy dodawać dalszą część sofrito. Po cztero-pięciominutowym smażeniu cebuli ląduje do garnka marchewka i seler naciowy i tak smażymy przez następne pięć sześć minut, aż te wszystkie smaki nie ożenią się ze sobą. Dodajemy pancety po pięciu sześciu minutach i smażymy, aż podłapie trochę koloru. Następnym zawodnikiem jest karkówka wieprzowa, którą tak samo jak pancettę smażymy, żeby trochę koloru złapała i wypuściła swoje soki, które będą grać ważną rolę w naszym daniu. Dodajemy karkówkę wołową, którą dusimy z resztą składników. Jak widzimy, że mięsa puściły soki, to wtedy dodajemy wątróbki. Jeżeli ktoś nie lubi wątróbki, nie musi się martwić, że trafi na taki kawałek tego składnika, gdyż po trzech i pół lub sześciu godzinach gotowania całkowicie się rozpadnie. Ten składnik służy tylko i wyłącznie do tego, żeby wzmocnił smaki naszego ragu. Czas na dodanie czerwonego wytrawnego wina, które gotujemy w naszym daniu, aż wyparuje alkohol. Wtedy i tylko i wyłącznie wtedy dodajemy pomidorów obranych z puszki i koncentratu pomidorowego. Nigdy na odwrót.
Alkohol wyparował, więc dodajemy obranych pomidorów z puszki, jak i koncentratu pomidorowego w takiej kolejności, jak widzicie na filmiku. Od tego momentu gotujemy na średnim ogniu od trzech i pół do sześciu godzin, co jakiś czas mieszając. Jeżeli widzimy, że sos się zredukował i zrobił się gęsty, to wtedy dodajemy wody. I oto właśnie w ten sposób gotujemy nasze ragu przez resztę czasu. Oczywiście nie zapominamy, że solimy, pieprzymy według własnego uznania. Po każdym razie, kiedy dodamy wody, pamiętajmy o tej czynności. A tak właśnie wygląda ragu po czterech godzinach gotowania. Wykładamy na patelnię część tego dania, gdyż trochę za dużo nagotowałem, byśmy cały tydzień jedli z moją rodziną, a same danie będzie podawane z makaronem tagliatelle. Oczywiście możecie podać z pappardelle, dodać do lasagne, ale nigdy, przenigdy pod żadnym pozorem nie podajemy ze spaghetti. Mam nadzieję, że danie przypadło Wam do gustu, będziecie chcieli go wypróbować. Życzę Wam miłego dzionka, do usłyszonka, arrivederci, amici!